No to co? Cipher? Odpalmy sobie tylko naszego niezawodnego Excela. I Project Yata. Są nowe. Cipher, Hyacine. Hyacine jest pierwsza, wydaje mi się, że też będzie pierwsza na banerze. Wtedy można dłużej na Cipher sobie ten odłożyć. Chcę sobie to skopiować i chcę sobie zrobić uh, Cipher. Okej. Widzę, że tu mi niestety trochę się rozjechało, ale that's fine. Zaraz sobie Cipher Signature R jeden. Nie będę patrzył pod inne, myślę. Natomiast na co będę na pewno patrzył, to na jej zamienniki, więc Light Cones od razu sobie dam i reliki. Bo nowych relików chyba nie ma, prawda? Nie ma. Nie ma nowych setów. Albo będą. Są? Są. Okej. Warrior Goddess of Day Thunder i Captain Of's Cursed Waves. Nie dla Cipher. Domyślam się, że w takim razie Speed Set będzie dla niej najlepszy, albo nawet Double Speed. When the wearer and their Memo Sprite provides healing to ally target. O, to jest jeszcze speed zwiększony. Aside from themselves, the wearer gains gentle rain. When the wearer and their Memo Sprite. Okej, czyli może być, że albo wearer, albo, albo ten, nie? Which can be triggered up to one time per turn, lasting for two turns. When the wearer has gentle rain, it increases speed by six percent and increases all allies crit damage by fifteen percent. This effect cannot be stacked. Całkiem fajny. Crit damage by sixteen percent. When the wearer is the target of... Wait, when the wearer is the target of another ally's target ability, gains one stack of help. Stacks up to three times. When using ultimate, consumes all help, each stack increasing the wearer's attack by sixteen percent, lasting until the end of the turn. Do czego to jest? Do kogo? Kto lubi buffy? Kto lubi target buffy? Chyba że to jest do Phainona. Jest taka szansa. Nic więcej. Uh, well. Dobra, to co? Cipher, four piece i teraz tak, czy dajemy four piece czy two piece two piece? Ona chce być szybka, ale wydaje mi się, że jesteśmy w stanie, w ogóle to muszę usunąć, moment. Cipher zawsze ma trzydzieści procent, prawda? Cipher zawsze ma trzydzieści procent, więc zawsze będzie miała taki Red Def Multiplier. Res Multiplier spoko, Damage Taken Multiplier spoko, Universal Damage Taken spoko. Dobra, to po, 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 po uporządkowane. Teraz tak, jej signature, ona jest Nihility. I jest Nihility pod bombę, więc ja rozumiem, ja rozumiem, że ona będzie chciała używać Swojego Light Cone'a, Light Cone'a Acheron i potencjalnie Light Cone'a Welta. Możemy wziąć Light Cone Welta, cause why not? Ale jest jeszcze four-starowy, który jest zajebisty i to jest ten Boundless. Boundless Correo. I Boundless Correo weźmiemy. To, jest w, to są w sumie jedyne opcje. Z jej Light Cone, Light Cone, Light Cone Acheron, Light Cone Welta i Boundless Correo. Z czego Boundless Correo jest, no, jak jeżeli teraz wishujemy na broń Castorice, to już mamy praktycznie darmowy S pięć. Z tego możemy zawsze liczyć R pięć. Zawsze możemy liczyć R pięć. Tu wszędzie będę liczył R jeden. Więc Signature R jeden, Welt R jeden, Acheron R jeden i Correo R pięć. Myślę, że tak będziemy liczyć. Sprawa Lightconów załatwiona. Teraz tak, jej set. Chcemy, chcemy jeden speed set. To jest drugi speed set, prawda? Ten set w razie czego. Jaki planar set byłby dobry dla niej? Firmament? Firmament daje jej trochę damage bonusu za speeda, który ma de facto gwarantowany. Firmament wydaje się być spoko. Salsoto nie jest w sumie taki ich, bym powiedział. Chyba Firmament wezmę tutaj. Weźmy Firmamenta. Możemy policzyć razem z H P, cause why not? Jej Light Cone daje dziewięćset pięćdziesiąt dwa i pół, dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Git. H P procentowe na razie nic. Chociaż w sumie ze substatów to pewnie ile tak z dwadzieścia procent będziemy mieli. Nie chcemy aż tak dużo, nie? Ale pewnie się trafi. No jakieś piętnaście procent. siedemset pięć. siedemset pięć, siedemset pięćdziesiąt? Coś takiego? Możemy tak policzyć? Równa się to razy to plus to. Mało tych H P-ków będzie. Będzie dosyć cienka jak papier. Base. O, procentowy atak. Pomyślmy, z czego ona będzie miała. Na pewno Firmament da jej i tyle. Reszta będzie z tych. Z artefaktów. Naprawdę nie ma żadnych innych relików? Boli mnie to, że nie ma żadnych innych relików. Może po prostu Pioneera. Pioneer w sumie, czemu nie? Pioneer chyba byłby dobry. Zmieńmy to. Zmieńmy to, że to będzie Pioneer. Pioneer będzie o wiele lepszy. Okej. Okay, tylko to jest damage, więc damage bonus, więc tak czy siak potrzebujemy plus dwanaście procent z Rutilanta, plus teraz sprawdzanie, ile kurwa mają te substaty. Około. Zobaczmy, co jej Light Cone daje. Speed zwiększa, zmniejsza def, zmniejsza def. Ok, bez ataku. Increase damage, increase damage. When the wearer uses their skill. Okej, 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 okej.
I'm fine with that. Flat attack trzysta pięćdziesiąt dwa. W idealnym świecie nigdy nie chcemy mieć flat attacku, więc trzysta pięćdziesiąt dwa. Base def. Zobaczmy, ile będzie miała defa. Flat def. Idealnie zero. Base speed. Z jej trace'ów, z tego co wiem, ona ma sto dwadzieścia base speeda. A speed z jej light cone'u, czyli jeden plus osiemnaście procent. Mamy Pioneera Messengera, więc nas to nie interesuje. sto osiemnaście procent. Flat speed dwadzieścia pięć plus... Optymalnie byłoby mieć około dziesięć i to byłoby w przypadku wszystkich tych. No właśnie, i trace'ów nie sprawdziliśmy. Trzeba zerknąć trace'iki. Quantum Speed H P, czyli nie ma ataku. No, sto czterdzieści, sto siedemdziesiąt, czyli na pewno będzie miała dwadzieścia pięć crit rate'a za frajer. Więc jeszcze plus dziesięć procent. Dorzucimy tutaj, proszę Państwa. I ona ma quantum bonus, czyli mamy jeden plus czternaście przecinek cztery procent zawsze. A plus... A nie, skupmy się na razie na tym, na crit rate. Więc tak, bazowy crit rate zero przecinek zero pięć plus zero przecinek pięć z tego, że ona tu siądzie, plus optymalnie zero przecinek dwa około z substatów, czyli wszędzie indziej zero przecinek dwadzieścia pięć na pewno, plus zero przecinek dwa. Crit damage równa się zero przecinek pięć bazy plus sześćdziesiąt, zero przecinek sześćdziesiąt cztery osiem plus substatów chcielibyśmy około zero przecinek trzy, prawda? Więc to wygląda dobrze. Chyba tyle. A, mamy jeszcze to. Crit rate ma cztery procent, czyli w sumie mamy zawsze cztery procent jeszcze ekstra crit rate'a i dwadzieścia cztery procent crit damage'a. Tu przekraczamy z Light Cone'em Acheron, mamy... Tu też mamy jeszcze więcej nawet. Wow, wait. Koryu aż tak dobrze się prezentuje? Koro aż tak się dobrze prezentuje. Żeby nie było, że jej signature jest chujowy. Ale jej signature oprócz tego, że tu daje jej trzydzieści procent, to jeszcze dodatkowo zabiera dwadzieścia cztery procent? trzydzieści cztery procent, holy. Jest naprawdę kurwa dużo. Damage procentowy chcemy jeszcze, prawda? Z czegoś ona dostaje ten damage procentowy? Zakładam, że w takim razie ona będzie, będzie musiała być grana w drużynach, które oferują damage bonus, takich jak na przykład Robin, tak? Takie postacie, z takimi postaciami jak jest Robin czy, czy Ruan Mei. Mm, Tribbie też by dała radę, głównie Tribbie daje respen. Też może być fajna opcja. Tu chyba wydaje mi się, że nic więcej nie ma. Więc to chyba tyle. Aż się dziwię, że to jest takie małe. Wychodzi równe sto procent. A nie, jest damage bonus w postaci yy, Pioneera. Czyli plus dwanaście procent plus osiemnaście procent, czyli plus trzydzieści procent. Okej, zaczynamy zabawę zatem. Basic uh, skill.
Ult, follow-up, coś jeszcze ma? I follow-up jest tally, czyli jak rozumiem, musiałbym podać jakąś, jakieś value związane z, z damage'em danej jednostki. I to by było tyle. Crit multiplier, nie to tylko. Skill czterysta procent tam jest. Uh, run... Random damage, tak damy. Ult równa się. Ile ona z ultem bije? Wait. Deals quantum damage equal to one hundred twenty percent of attack to one designated enemy. Then deals true damage equal to twenty-five percent of the current value recorded by talent to one designated enemy. Quantum damage equal to forty percent of Cipher's attack to one designated enemy and its adjacent targets. And true damage equal to all skill target. Czyli... Kurwa, to jest teraz zagwozdka. Abundance jako top cztery opcja. Wydaje mi się, że jest to naprawdę ciekawa opcja. Wydaje mi się, że to na pewno jest opcja, która byłaby, a, byłaby dosyć ciekawą, ciekawą alternatywą. Co mnie bardziej za to interesuje, to jak kurwa policzyć tally z jej ulta. Słuchajcie tego. Słuchajcie tego. Deals quantum damage equal to one hundred twenty percent of Cipher's attacks to one designated enemy. Then deals true damage equal to twenty-five percent of the current value recorded by the talent to one designated enemy. Quantum damage equal to forty percent of Cipher's attack to one designated enemy and its adjacent targets, and true damage equal to seventy-five percent of the current value recorded by the talent. This true damage is distrib- distributed to all skill targets. Jak z H P procentowo dodaje się? No oczywiście, że tak, bo base staty się dodają, ale nie dodaje się pasywa. Jak to rozczytać? Ja to bym widział w taki sposób, że ja sobie to zrzucę na drugi monitor. Ja to rozumiem tak, że ult to jest, albo inaczej, sto dwadzieścia procent, tak, to one designated enemy razy total attack, tak? Pierdolę. Ja się boję, że to źle zrobiłem. Nie wydaje mi się, że to by powinno być tutaj. Chociaż nie, cztery, nie, to powinno być w ten sposób, tylko nie wiem, czemu taki duży się to robi. A, dla, dla Ultimate'a. I Ultimate tyle zadaje. osiemset tysięcy? Wątpię w to, kurwa. Niemożliwe, żeby ona zadawała tyle. Wy tego nie widzicie. Ale ja zmieniłem tego. Zmieniłem nieco formułę. Puść. Bo ja rozumiem, że ten tally, tak, to jest dwadzieścia pięć procent z naszego tego, plus, tak, do tego plus, do tego plus, razy to. Ale może coś mi się pierdolnęło, może coś jest źle. Może coś jest źle. Zróbmy inaczej. To jest pewne. Zresztą możemy nawet zrobić w ten sposób, że damy sto sześćdziesiąt ze względu na to, że jest sto dwadzieścia plus ten, żebyśmy nie liczyli dwa razy. Tyle na pewno Tyle na pewno sama w sobie ona zada nam. Ale jeszcze zadaje siedemdziesiąt pięć procent stali do każdego, czyli w sumarycznie dwieście dwadzieścia pięć i zadaje do jednego dwadzieścia pięć, czyli w sumie dwieście pięćdziesiąt procent z naszego talii. Czyli oprócz tego mamy jeszcze plus dwieście pięćdziesiąt procent razy to, no nie, no dwa miliony na pewno nie zadaje. fifty percent of the non-true damage ally target dealt to the regular customer. Czyli to jest do jednego, czyli na pewno nie trzysta pięćdziesiąt tysięcy w jednym targecie, nie, ale powiedzmy, że na przykład na pewno zadamy sto tysięcy. piętnaście procent razy to, razy to. No teraz to lepiej wygląda. To jeszcze jest pięć procent of the ally targets that dealt to the... O mój Boże. O wow. O wow, to zmienia postać rzeczy. Bo to nie będzie piętnaście procent, tylko to będzie w najlepszym wypadku trzydzieści pięć procent. Holy, ludzie. Debuffer. Pretty nice. sto koła. Tak o, bez niczego. Bez żadnego supporta. Całkiem spoko. Cipher wydaje się być całkiem spoko opcją. Dla, dla ludzi, którzy nie mają na przykład Topaz i nie chcą Topaz. Boję się tylko, że... Znaczy, szybkość szybkością, ale boję się, że jej szybkość nie nadrobi tego, że ona będzie bardzo skill point hungry, bo będzie chciała coś, cały czas triggerowała e, swój follow-up, który może być resetowany tylko i wyłącznie jej ultem. Więc wydaje mi się, że na chwilę obecną będzie dosyć duży problem ze znalezieniem dobrego supporta dla niej. Nie wiem, czy Huohuo nie będzie bardzo dobra dla niej. Znaczy no, Huohuo będzie dobra, bo zboostuje jej atak i daje energię. Ale to się kłóci z ideą follow-up teamu, w którym mogłaby być potencjalnie grana. Wydaje mi się, że Cipher na chwilę obecną jest spoko postacią, ale nie ma dla niej teamu. Wydaje mi się, że to jest coś jak Firefly. Wydaje mi się, że Firefly dopiero z Fugue, z Ruan Mei, z Gallagherem, z Lingshą, z uh, I M C staje się pełnym teamem. Tak jeszcze jej teammate'a nie ma. T L D R, jak Cipher działa. A jesteś postacią, która potrzebuje innych postaci. Bierzesz tą ideę i implementujesz ją w absolutnie żaden team, który jej nie spełnia. Cipher działa w ten sposób, że ona robi bombę. Jakby jej, jej idea jest tego, że ona zbiera tali od sojusznika, który cały czas atakuje jeden cel, bo jej debuff jest tylko i wyłącznie na jeden cel, chyba że masz E jeden, to wtedy masz na tam pozostałe trzy cele, trzy cele, które wiesz, jej blast ogarnia. I całe tali z całej drużyny, oprócz tego, że zbierasz, e, że zbierasz piętnaście procent z głównego celu, zbierasz jeszcze dwadzieścia procent z pozostałych czterech. Czyli sumarycznie masz talii wielkości trzydzieści pięć procent całego, całego damage'a, jaki twój sojusznik zada, tak? Zakładając, że Acheron powiedzmy na całym ulcie zada pięćset tysięcy obrażeń, tak?
To tally z całego ulta, tak? To jest trzydzieści pięć procent całej wartości twoich obrażeń, jaki twój sojusznik zadał w danym momencie, pomnożone tam razy te dwieście dwadzieścia pięć. Więc ona sama z siebie potem na ulcie, jak wiesz, tankujesz, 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 ona zbiera ten tally, tak? I ona może tam podejrzewać, nie wiem do którego momentu. Nie wiem, czy to jest po prostu na zasadzie, że ona od razu tym pierdolnie, czy nie. Nie wiem. Bo w jej kicie stricte tego nie ma. Tally, recorded by talent. Nawet jak wciśniemy kontrol F, piszemy talent, tak? O, zobacz, ile talentów wyskakuje. Tylko i wyłącznie ult. Oprócz tego Cipher robi jeden follow-up attack. Follow-up attack mo- może striggerować się tylko raz i trigger count jest resetowany, kiedy używa ultimate. Skleić tą całą postać do kupy to mniej więcej tak. Postać, która ma sto energii, czyli bardzo szybko jest w stanie wyprodukować ci e, ulta, ma jeden follow-up attack, który jest na zasadzie ase pierdolne za czterysta procent, tak? I potem na ulcie, zbierając po prostu tally z całego damage'a, ileś tam może zadać, nie wiem, jaka jest, nie wiem, jaki jest górny limit. Musi być jakiś górny limit. I bajer polega na tym, że ona gromadzi te obrażenia w sobie. O, inaczej. Kurwa. Idealny przykład. Wyobraź sobie Seta w lidze. Wyobraź sobie Seta w lidze. I Sett, pakując te obrażenia, obrażenia, on ma jakiś górny limit, nie? My na razie nie wiemy, czy, czy Cipher ma górny limit. Z tego, co widzę, nie ma. Więc Sett pakuje to obrażenie, pakuje to obrażenie i on wypierdala bombę. Tak działa Cipher. Tylko że no, to nie jest bomba pokroju D P S-a, bo sto pięćdziesiąt jeden tysięcy, znaczy inaczej, sto pięćdziesiąt jeden tysięcy solo damage jeszcze jest okej, nie? Ale no, tak jak mówię, to jest na bazie tego, że Ally wyprodukuje ci pół miliona damage'a, co jest nierealne. Ja strzelam, że około stu pięćdziesięciu tysięcy to będzie taki realny, taki realny próg. No i Cipher tym sposobem będzie, będzie atakować. Wydaje mi się, że będzie jakiś górny próg, bo sama, sama definicja, jak działa Cipher, jest w, w cholerę, ale to absolutnie w cholerę confusing. Grasz dual D P S? No ja bardziej myślałem Feixiao. Ogólnie, tak jak mówię, to jest ciężki, to jest ciężki przypadek jednostki, która ewidentnie nie ma jeszcze teamu. To jest, to jest unit, który chcesz grać dla samego faktu, że coś robi. No to cały czas prokuje. No właśnie, chcesz grać z kimś, kto niekoniecznie chce atakować, a jak atakuje, to jebie bombę. Wydaje mi się, że najbliższymi jej sojusznikami to będzie Hysilens i Phainon. No i na, o, inaczej. Jeśli użyjesz ulta Deherty, od razu potem użyjesz ulta Cipher i zrobisz Enhanced Attack, to jebniesz bombę z tego Enhanced Attacku. A ten Enhanced Attack spokojnie uderzy ci za trzysta trzysta pięćdziesiąt tysięcy bez, bez żadnego, wiesz. I ostatni damage, uaktywnisz ulta Cipher I Cipher będzie mogła wtedy pierdolnąć bombę za trzydzieści pięć procent wartości, jakiej zadałeś wszystkim przeciwnikom. To herty idealnie. Wciąż to jest Nihility. Jej follow-up i jej, uh, jej tag jest co turę odświeżany i co turę jest nowym, ale, albo nawet nie, co akcję z tego co wiem, jest nowym debuffem. Nieironicznie to może być naprawdę bardzo dobry sojusznik do Acheron. To może być na chwilę obecną jedyne jej, jedyne jej takie fajne, poprawne miejsce. To może być ten sub D P S, którego szukaliśmy dla E dwa Acheron, a E zero Acheron z Jiaoqiu w końcu może mieć dobrą, dobrą, e, dobrze może zjeść. Do Mono Quantum Seelie. No jeśli sub D P S zada więcej obrażeń niż main D P S, to ja bym szukał innego rozwiązania dla, dla tego, dla tego, dla tego unitu. Bo jeżeli Cipher ma zadawać więcej obrażeń jak Seelie i Seelie mają tylko i wyłącznie feedować, to dla mnie jest to zrozumiałe, że Acheron jest po prostu o wiele lepszym wyjściem. <laughs> Jest o wiele po prostu lepszym wyjściem. Nie dlatego, że e, Seelie jest... Znaczy ogólnie inaczej. Cipher ma trace, gdzie oprócz tego, że zabiera piętnaście procent e, damage'a, jaki jest zadany konkretnemu celowi jako jej damage extra z talentu, ma jeszcze trace, tak, który daje jej to, że z każdego innego celu zabiera po pięć procent, czyli trzydzieści pięć procent sumarycznie. I teraz tali z trzydziestu pięciu procent z potencjalnego A O E ataku, tak, który zada powiedzmy nawet tyle, to już jest tyle. Bez żadnych większych buffów. A ile razy było tak, że Acheron osiągała osiemset, dziewięćset? I to jest full bomba na blaście, na blaście. Tylko pamiętaj, że jej ult to jest blast. To nie jest single target, to jest blast. Więc ten damage się tam jakoś trochę rozdziela, nie? Ale powiedzmy, że mniej więcej w skali jeden, dwa, jeden, tak? Czyli dzielone na cztery tam razy dwa, bla, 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 no to powiedzmy, że około tam osiemdziesiąt tysięcy zada po, po celu, nie? No nie jest to jakoś super źle, patrząc na to, że to jest tylko i wyłącznie jej damage. To jest tylko i wyłącznie jej damage. Nie wliczyłem żadnych innych supportów ani nic. Tylko i wyłącznie set i bronie. Znaczy no, bronie, light cony. Mocno flex unit będzie. Ja szczerze powiedziawszy nie widzę nigdzie. Skill tak samo jest blastem, jak co. Ale tak jak mówię, to są tylko i wyłącznie wartości jej czystego damage'a. Na maksymalnych trace'ach. <laughs> Lepiej niż Anax. Brr. Gdybyśmy stwierdzili total damage, tak, to jej sumaryczny damage jest o wiele mniejszy niż Anaxy. Bo Anaxa na sumarycznym damage'u na solo bolo, na swoim najlepszym secie potencjalnym, ma dwieście trzydzieści cztery tysiące, a ona sto osiemdziesiąt cztery. Zakładając, że wszystko użyje jedno, tak? Ale potencjał damage'a ma większy. No bo nie oszukujmy się, jeśli potencjał damage'a jest siedemset pięćdziesiąt tysięcy od ostatniego celu, no to kurwa przebija praktycznie dwukrotnie, tak? Tu chodzi o potencjał damage'u. Na chwilę obecną ja jestem w stanie powiedzieć, że każdy D P S minimum zada sto pięćdziesiąt tysięcy i w takie wartości będę tutaj obstawiał. Możliwe, że Phainon albo Hysilens, albo ktokolwiek inny, kto będzie wypuszczony, zrewolucjonizuje po prostu zadawanie obrażeń po raz kolejny.
I sprawi, że będziemy jakże to najwspanialsi i najszczęśliwsi na świecie, że Hoyo znowu zrobiło D P S-a, który teraz bez, bez żadnych buffów i kurwa solo bolo robi milion obrażeń.